Siemka, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny epizod Mega Kampanii. Ostatnio nowym królem został małoletni Janko, który tuż po przejęciu władzy zmuszony był do zredukowania domeny królewskiej. Wkrótce potem doszło do trzeciej z kolei inwazji Litwinów, która jednak została odparta. Okej, czas teraz wydać najmłodszą siostrę naszego władcy, Agnieszkę, za mąż. No i zdecydowałem się tutaj na małoletniego, 14-letniego króla Szwecji. No i dzięki temu zyskalibyśmy sojusznika na północy. No oczywiście o ile małoletni Snorri utrzyma się przy władzy. No ponieważ najwyraźniej Szwecja, która niedawno przyjęła chrzest, jest w tej chwili w trakcie bardzo groźnej pogańskiej rewolty. No ale pomimo tego ryzyka i pomimo braku pewności, że chrześcijański władca Snorri utrzyma się przy władzy, decyduje się na tego właśnie kandydata. No i świetnie, Snorri zaakceptował naszą propozycję. Ach, no i niestety nasz podstępny regent, a więc władca Słupska Władysław, wykorzystał swe wpływy i przepchnął prawo, które obniża autorytet korony na terytorium pomorskim. Ach, tak więc niestety ten okres, kiedy nasz małoletni władca jeszcze nie rządzi w pełni samodzielnie, jest, jak widzicie, wykorzystywany przez naszych wasali. Tak więc na ziemiach pomorskich jest to w tej chwili średni poziom autorytetu korony. No a nasz Janko ma już 15 lat, a więc wkrótce całe szczęście przejmie pełnię władzy. Tak więc myślę, że można już rozejrzeć się za kandydatką na małżonkę. I decyduję się tutaj na nieco starszą od Janka, 17-letnią księżniczkę Mafaldę, która jest członkinią rodu Karolingów i siostrą obecnego cesarza frankijskiego Balduina III. No i w przypadku tego typu mariażu zyskamy nie tylko niezwykle potężnego sojusznika na zachodzie, ale Janko zyska także mnóstwo prestiżu. Po pierwsze z wżenienia się w ród Karolingów, który bezdyskusyjnie dominuje w tej chwili w chrześcijańskiej Europie, ale zyska także sporo prestiżu z powodu poślubienia członka rodziny imperialnej.
No i świetnie, cesarz Balduin III zgadza się na naszą propozycję. No a co do samego Janka, to nie lubi on wspinać się na drzewa. Strasznie boi się pająków i za nic w świecie nie zbliży się do cmentarza. Czy to czyni z niego tchórza? No niestety tak i zyskuje właśnie tą cechę charakteru. A niech to. No i w tej chwili mamy tutaj atak z dość nieoczekiwanej strony, ponieważ wojnę wypowiada nam wielki mistrz zakonu Joannitów, Jean. No a jest to wojna, w której ubiega się on o ziemie, które de jure należą do jego tytułu. No bo jak pamiętacie, Masław II Półręki dość hojnie obdarował zakon szpitalników, nadając wielkiemu mistrzowi tytuł księcia Wołynia. A tak więc, no cóż, szpitalnicy nie są zbyt potężni, ale ich armia jest zapewne bardzo dobrze dowodzona i bardzo dobrze wyszkolona. Tak więc wbrew pozorom nie będzie to wcale taka łatwa wojna. No i niestety jesteśmy ciągle nieco osłabieni po ostatniej inwazji Litwinów, a nasi wasale bardzo niechętnie przysyłają nam swoje wojska. No plus jest taki, że pokonany władca Litwy Stegut zmuszony był nam zapłacić mnóstwo złota w trybucie. Tak więc wykorzystamy to nabyte bogactwo, aby wynająć bandę najemników. No i miejmy nadzieję, że licząca 2000 ludzi banda Szkotów pomoże nam w naszej walce przeciwko zakonowi. Joannici rozpoczynają oblężenie Włodzimierza Wołyńskiego. No i nasza armia w końcu zebrała się w Kaliszu. Mamy 8000 przeciwko niecałym 7000 szpitalników. Tak więc spróbujmy wyprzeć ich z naszych ziem. Okej, dochodzi do bitwy pod Kowlem. No i niestety dobrze dowodzone i wyszkolone wojska zakonne odparły nasz atak. No i w tej chwili Joannici, mając przewagę liczebną, ruszają za nami w pogoń do Sandomierza. Ach, no i niestety mamy kolejną porażkę. No i niestety na tym etapie ponieśliśmy już bardzo duże straty.
A tymczasem regencja dobiega końca. Janko osiąga pełnoletność i w tym bardzo trudnym okresie przejmuje pełnię władzy. No i niestety resztki naszych wojsk zostały raz jeszcze pokonane. No i mając nieco ponad 500 ludzi, nie mamy już chyba szans na zwycięstwo w tej wojnie. Tak więc nasz tchórzliwy młody król, no zapewne nie chce tego ciągnąć, ponieważ nasze osłabienie w każdej chwili mogą wykorzystać nasi inni sąsiedzi, albo też jego niezadowoleni wasale. Dlatego też Janko decyduje się przyjąć warunki wielkiego mistrza Żana i zrzeka się na jego rzecz terytorium Włodzimierza Wołyńskiego. No tak więc niestety mamy porażkę. No ale jednak od utraty jednej prowincji, której i tak król osobiście nie kontrolował, ważniejsze jest w tej chwili konsolidacja władzy i oparcie się ewentualnej rebelii. Okej, tak więc zobaczmy jeszcze raz, jakie cechy charakteru ma nasz młody, 16-letni król. No odebrał on jednak bardzo dobrą edukację, ponieważ jest szarą eminencją, a więc doskonałym dyplomatą, który zdaje sobie sprawę, w jaki sposób funkcjonuje feudalne państwo. Jest też człowiekiem arbitrarnym, szczerym, cynicznym i tchórzliwym. No tak więc nasz młody król zapewne nie będzie chciał na tym etapie wojować, lecz wykorzystując swe bardzo dobre umiejętności dyplomatyczne, spróbuje ustabilizować sytuację wewnętrzną. No a ta w tej chwili nie jest zbyt wesoła, ponieważ po naszej klęsce w wojnie z Joannitami i olbrzymich stratach bardzo znacząco wzrosło ryzyko buntu naszych wasali. No, mamy tutaj knujące przeciwko nam frakcje zarówno na ziemiach polskich, jak i pomorskich, które jeszcze bardziej chcą obniżyć autorytet korony. No i nasz władca może już wziąć ślub ze swoją narzeczoną, a więc księżniczką Mafaldą z Cesarstwa Frankijskiego. No a w tej sytuacji zapewne bardzo przyda mu się potężny sojusznik, a także mnóstwo prestiżu, który spłynie na Janka po małżeństwie z członkinią rodu Karolingów i krewniaczką cesarza. Okej, cesarz Balduin III dotrzymuje słowa i Janko bierze ślub z księżniczką Mafaldą. No i na tym etapie zapewne Jankowi będzie bardziej zależało na prestiżu niż odrobinie złota. Okej, tak więc wybierzmy pierwszą ambicję dla naszego króla i niech będzie to posiadanie syna. No bo posiadając męskiego następcę tronu, jego autorytet jako króla zapewne wzrośnie.
No i całe szczęście Janko jest w dość dobrych relacjach ze swoją młodą żoną, co zwiększa ich szanse na posiadanie potomstwa. No a w przeciwieństwie do niego jest ona specjalistką od intryg, osobą dobroczynną, okrutną, towarzyską i pokorną. Ok, tak więc kolejnym krokiem Janka będzie wyznaczenie nowych członków Rady Królewskiej. Tak więc na naszego głównego dyplomatę wyznaczymy bardzo utalentowanego księcia mazowieckiego, Czcibora. No co prawda posiada on ambicje, aby zyskać koronę polską, tak więc nieco ryzykujemy, ale miejmy nadzieję, że wyznaczenie go do Rady Królewskiej poprawi nasze relacje. Naszym wojewodą będzie władca Sącza, niejaki Jarosław. No z tym, że ten może wkrótce stracić tam władzę, ponieważ toczy właśnie wojnę ze swym panem, a więc księciem małopolskim. Okej, ze stanowiska skarbnika i zarządcy odwołujemy naszego niekompetentnego szwagra, a więc księcia Braniboru Wojutę. I wyznaczymy tutaj niezwykle utalentowanego dworzanina, który jest pochodzenia i wyznania żydowskiego, a więc niejakiego Kahane. No i ponieważ Janka nie interesują za bardzo sprawy religijne, nie jest jakoś specjalnie wierzący, tak więc mianowanie do rady bardzo utalentowanego innowiercy nie jest dla niego problemem. Czas na stanowisko mistrza szpiegów. No i co prawda królowa Mafalda nie jest najbardziej utalentowana, jednak zapewne Janko będzie mógł jej bardzo mocno ufać. Dlatego też wyznacza na to stanowisko swą małżonkę. Okej, tak więc wyślijmy naszego dyplomatę, księcia Czcibora, do Krakowa, tak aby poprawił nasze relacje z księciem małopolskim Mściwojem. No bo jest to jeden z naszych silniejszych wasali, z którym niestety mamy bardzo kiepskie relacje. Niech nasz żydowski zarządca udoskonala nasze technologie ekonomiczne, a nasza małżonka niech wykrywa spiski. No a biskupa gnieźnieńskiego wysyłamy do jednej z naszych ostatnich pogańskich prowincji, a więc do Braniboru. A tymczasem na pomoc wzywa nas nasza sojuszniczka, a więc królowa Lotaryngii Elżbieta, która w tej chwili zmaga się z dość silnym buntem wasali. Ale niestety jesteśmy ciągle bardzo osłabieni, ryzyko buntu jest duże, a pozycja Janka bardzo niepewna. Dlatego też nasz król odmawia. No bo niestety w tej sytuacji, no nawet nie bylibyśmy w stanie zebrać 1000 ludzi.
No i niestety, no właśnie to nasze straszne osłabienie wykorzystuje jeden z naszych wasali, a więc książę kujawski Wincenty. I żąda on natychmiastowego obniżenia autorytetu korony na ziemiach polskich. Może on liczyć na wsparcie naszej krewniaczki, a więc władczyni Kalisza. No i zapewne w innej sytuacji nasz tchórzliwy władca bardzo możliwe, że uległby szantażowi, ale nie tutaj, ponieważ siły buntowników są relatywnie małe. Dlatego też decyduje się on bronić władzy królewskiej. No i co prawda siły buntowników są niewielkie, ponieważ jest to niecały 1000 ludzi, ale podobnie jest z naszymi siłami, które cały czas są bardzo mocno osłabione po masakrze z rąk Joannitów, no a nasi pozostali wasale także bardzo niechętnie przysyłają nam swoje wojska. Miejmy teraz tylko nadzieję, że do buntu nie dołączą inni książęta. Okej, świetne wieści. Królowa Mafalda jest w ciąży. No tak więc buduje to minimalnie prestiż naszego władcy. I wzrośnie on jeszcze bardziej, kiedy doczeka on się męskiego potomka i następcy. Ach, no i niestety, książę Kujaw wzmocnił nieco swoje siły i może liczyć w tej chwili na dodatkowy niemal 1000 wojów. No tak więc buntownicy mają w tej chwili przewagę 2 do 1. Wykorzystajmy nasze wciąż dość spore rezerwy finansowe i wynajmiemy liczącą 1500 ciężkiej piechoty bandę Saksonów. Okej, tak więc siły buntowników zebrały się w Kujawach, liczą ponad 2000 ludzi, a nasze siły liczące 2700 wojów zebrane są w Poznaniu. No jednak siły są dość mocno wyrównane, tak więc nie zdecydujemy się na ryzykowny atak przez rzekę i kieruję naszą armię do Kalisza. Miejmy nadzieję, że oblężenie ich grodu sprowokuje ich do ataku. No i spróbujmy się tutaj także przekraść naszymi siłami ze wschodniej części królestwa. No teoretycznie moglibyśmy wezwać na pomoc naszego szwagra, a więc cesarza Balduina III. Jednak na tym etapie chyba damy sobie radę. Okej, Kalisz oblegany przez nasze siły, a wojska księcia kujawskiego kierują się do Płocka. A co my tu mamy?
Ciągnąca się wojna domowa sprawiła, że zarówno lojalni weterani, jak i rozmaici poszukiwacze przygód zebrali się na nasze usługi pod Gnieznem. No to Janko miał tutaj bardzo dużo szczęścia, no bo teoretycznie ludzie ci mogliby dołączyć do buntowników. A tak to po naszej stronie mamy dodatkowe 4000 wojów. Okej, tak więc skierujmy ich na Kujawy. A, no i zapomniałbym. Cały czas więzimy Sprudeika, a więc wziętego przez nas do niewoli wodza Liwów. No tak więc chyba to będzie dobry moment, aby wziąć za niego okup. No i świetnie, otrzymujemy złoto, które wykorzystamy do opłacenia naszych wojsk. Król Szwecji Snorri osiągnął pełnoletność, może więc już zawrzeć małżeństwo z siostrą naszego władcy Agnieszką. A na świat przychodzi pierwsze dziecko Janka i Mafaldy. Jest to jednak córka, której daje on na imię Elżbieta. A niestety nasz nowy szwagier, a więc król Szwecji, jest w dość trudnej sytuacji. No bo już prawie całkowicie przegrał wojnę domową wywołaną przez swych pogańskich poddanych. No i ten wkrótce wzywa nas na pomoc, no ale niestety jesteśmy znowu w trakcie naszej własnej wojny domowej. I dlatego Janko nie jest w stanie pomóc swemu szwagrowi. Okej, zdobyliśmy stolicę buntowników, a więc Inowrocław. Tak więc, aby nie dopuścić do zdobycia przez nich Płocka, wysyłam tam naszą armię ochotników. No i proszę, do naszego króla docierają wieści spoza naszych granic, ponieważ papież ogłosił drugą wyprawę krzyżową. Tym razem jest ona wymierzona przeciwko sułtanatowi Aglabidów i jej celem jest wypchnięcie muzułmanów z Półwyspu Apenińskiego i Sycylii. No i oczywiście prędzej czy później musiało do tego dojść, no bo przecież muzułmanie znajdują się praktycznie u bram Rzymu. Tak więc zobaczymy, czy druga wyprawa krzyżowa, w przeciwieństwie do pierwszej, zakończy się sukcesem. No ale oczywiście nasz cyniczny i niezbyt pobożny władca Janko nie zamierza do niej dołączać. Zwłaszcza, że mamy w tej chwili bardzo poważne problemy wewnętrzne. Okej, zdobyliśmy także Kalisz. Tak więc spróbujmy przy pomocy wszystkich naszych sił ostatecznie zgnieść siły buntowników. Okej, dochodzi do bitwy pod Sieradzem, gdzie siły królewskie mają wyraźną przewagę liczebną.
Bitwa kończy się zwycięstwem i siły buntowników zostały niemalże wycięte w pień. I w ten oto sposób wojna domowa dobiega końca. Zaś książę Wincenty z Kujaw, jak i Krystyna z Kalisza znajdują się w tej chwili w naszej niewoli. No a na wschodzie mamy dalszą ekspansję muzułmanów, no ponieważ kalifat Afaridów, jest to dynastia, która obaliła Abbasydów, rozpoczynają ekspansję do Rusi. Nasz zarządca Kahana ma kilka bardzo ciekawych pomysłów, jak poprawić naszą gospodarkę. No i świetnie, posłuchamy tego utalentowanego żydowskiego doradcy. Królowa Mafalda wykryła spisek, w którym jeden z naszych pomniejszych wasali, a więc władca Lubusza i Łużyc Wincenty, fabrykuje roszczenia do tytułu księcia wielkopolskiego. Tak więc spróbujmy uwięzić tego knującego wasala. To się jednak nie udaje i Wincenty rozpoczyna rebelię. Całe szczęście mamy już nieco bardziej liczne siły, a zgniecenie przez Janka poprzedniej rebelii nieco wzmocniło jego autorytet. A z tego powodu nasi wasale przysyłają nam nieco więcej wojsk. Tak więc władca Lubusza chyba nie ma z nami szans. A nasz dworzanin, niejaki Janko z Radomska, twierdzi, że byłby lepszym wojewodą. No i być może, jednak nasz arbitrarny władca robi to, co mu się tylko podoba i zapewne wie lepiej, dlatego też nie przychyla się do tej sugestii. Okej, nasza licząca niemal 4000 ludzi armia zebrana w Poznaniu. Skierujmy się więc przeciwko siłom buntowników, które liczą nieco ponad 1000 wojów. No i pod Głogowem siły buntowników zostały starte w pył. Tak więc rebelia ta jest już niemal całkowicie stłumiona. I rozpoczynamy oblężenie Lubusza. No a co do krucjaty przeciwko Aglabidom, no to niestety siły chrześcijańskie ulegają przeciwnikom. A to prawdopodobnie dlatego, że raz jeszcze nie dołączył do wyprawy krzyżowej ani jeden król.
Na świat przychodzi kolejne dziecko Janka i Mafaldy. Raz jeszcze jest to córka, której dali na imię Eufemia. Janko nie może przestać myśleć o więźniach, którzy cały czas znajdują się w jego lochu. No, są oni kompletnie zdani na jego łaskę. I Janko tak sobie myśli, że bardzo ekscytujące byłoby, aby ich zranić. Tak aby usłyszeć ich słodkie krzyki i ujrzeć panikę w ich oczach. No cóż, nasz władca nie jest jakoś specjalnie okrutny, nie jest też jakoś specjalnie dobry. Jest on jednak człowiekiem arbitrarnym, a więc no robi to, na co ma tylko ochotę. Tak więc niech straże jak najszybciej naoliwią koło tortur. Tak więc zbuntowany książę Kujaw Wincenty z powodu tortur nieco ucierpiał na zdrowiu. No a jego sojuszniczka w buncie, a więc Krystyna z Kalisza, która notabene jest także przedstawicielką rodu Piastów, narzeka na złe traktowanie. Jednak Janko nie widzi tutaj powodu, aby zmieniać jej sytuację. Tak więc niech dalej gnije w naszym lochu. Okej, zdobywamy w końcu Lubusz. I po zdobyciu Kostrzynia także ten bunt zostaje stłumiony. Okej, także to tyle na dzisiaj. No i cóż, młody Janko, co prawda, doznał porażki z rąk Joannitów, jednak dwa zwycięstwa nad buntownikami już nieco zbudowały jego autorytet jako władcy. Tak więc zobaczymy, co przyniesie przyszłość, a to już w następnych odcinkach, na które zapraszam.